Witam serdecznie. Pragnę Państwa zaprosić na konferencję pod tytułem Autyzm, diagnoza i co dalej, która odbędzie się 24 kwietnia w sali konferencyjnej Biłas i Synowie w Giżycku. Termin kwietniowy wybrany jest nieprzypadkowo. W 2007 roku Organizacja Narodów Zjednoczonych przyjęła rezolucję Zgromadzenia Ogólnego, iż miesiąc kwiecień jest światowym miesiącem wiedzy o autyzmie. Polskie Stowarzyszenie Koło w Giżycku właściwie od początku swojej działalności zajmuje się dziećmi autystycznymi. W roku 2004 roku został podpisany pierwszy kontrakt jeszcze wówczas z kasą chorych i utworzona została poradnia zdrowia psychicznego dla dzieci i młodzieży, w ramach której do chwili obecnej prowadzona jest zarówno diagnoza, jak i terapia dzieci autystycznych. Zarejestrowanych w naszej poradni jest ponad 300 dzieci z rozpoznanym autyzmem. Korzystając z naszych doświadczeń, chcieliśmy zorganizować konferencję, gdzie przybliżymy problematykę autyzmu, gdzie przedstawimy, w jaki sposób prowadzona jest diagnoza, w jaki sposób prowadzone są terapie. Szacuje się, że w Europie w chwili obecnej zdiagnozowanych jest ponad 5 milionów osób z autyzmem. Specjaliści na całym świecie zgłaszają, że liczba autystów znacznie wzrasta. Chociaż wszyscy są zgodni co do tego, że autyzm określa się jako całościowe zaburzenie rozwoju, to nad przyczyną powstania tych zaburzeń są stale prowadzone dyskusje. Coraz pojawiają się jakieś rewelacje, co powoduje zaburzenia określane jako autyzm. Polskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym Koło w Giżycku od wielu lat w swojej działalności zdrowotnej zajmuje się problematyką dzieci autystycznych. Od 2004 roku prowadzimy poradnię zdrowia psychicznego dla dzieci i młodzieży, w ramach której prowadzona jest diagnoza kliniczna i funkcjonalna oraz wielospecjalistyczne terapie indywidualne dla każdego dziecka.
Wykłady poprowadzą specjaliści pracujący w naszej poradni. Pani doktor, specjalista psychiatrii dzieci i młodzieży, a także psycholog z doświadczeniem klinicznym, logopeda, pedagodzy specjalni, fizjoterapeuci. A także jesteśmy bardzo zadowoleni, bo zaproszenie przyjęła pani docent Jolanta Wasilewska, pediatra, alergolog, która od wielu lat zajmuje się problematyką problemów pokarmowych dzieci z rozpoznanym autyzmem. Konferencja jest skierowana do lekarzy, do specjalistów pracujących z dziećmi autystycznymi, do nauczycieli, opiekunów. Także bardzo serdecznie zapraszamy rodziców, którzy wychowują dzieci autystyczne. Zapraszam serdecznie 24 kwietnia, sala konferencyjna Biłas i Synowie w Giżycku. Proszę zarezerwować sobie czas w godzinach od 10 do 15:30.